Za nami serwis informacyjny, to jest program Galaktyka Pomerania. Ja nazywam się Alicja Wierzbicka i będę z Państwem do godziny 19. Ze mną jest jak co środę Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Grzesiu, powiedz mi, ty pijesz napoje gazowane?
Zdarza się.
Zdarza się. I co robisz z nakrętkami?
Nakrętki zbieram w osobne miejsce. Jest taka specjalna torebeczka, znajduje się u mnie w kuchni. Zbieram te nakrętki i następnie oddaję na słuszny cel, czyli w ramach akcji zbierania nakrętek na różne cele, bo jest tego dość sporo. I polecam to wszystkim, bo jest to taki może rodzaj segregacji śmieci troszkę bardziej zaawansowany, a
Niedrogie pomaganie.
niedrogie pomaganie, bo nie angażujemy tutaj żadnych środków finansowych własnych, poza tymi, które wydajemy na napoje. Niekoniecznie gazowane, bo może być to równie dobrze woda mineralna niegazowana. Butelki wyrzucamy zwykle do pojemników na odpady, na plastiki, a natomiast nakrętki możemy oddać osobom, które zbierają te nakrętki, a one przekazują je do specjalnych punktów skupu, gdzie otrzymują pieniążki i te pieniążki mogą spożytkować na różne cele, między innymi na rehabilitację, na zakup sprzętu, wózków inwalidzkich, różnych rzeczy, w zależności od rodzaju, od potrzeby.
No właśnie, w takie akcje włącza się coraz więcej placówek, ośrodków dla uczniów przedszkola, szkoły i tak na przykład przedszkole.
Tak, ostatnio do akcji włączyło się przedszkole publiczne numer 27, przedszkole Żagielek przy ulicy Henryka Pobożnego i zbierają nakrętki dla Adriana Nowakowskiego, dość już znaną postać w Szczecinie, dla której nakrętki były zbierane między innymi przez kibiców Pogoni, przez rowerzystów w trakcie mas krytycznych czy święta cyklicznego, a także Nawet chyba widziałem w supermarketach także znajdowały się kosze, gdzie można było zbierać i w placówkach oświatowych, w szkołach, przedszkolach. Tych akcji jest coraz więcej i to cieszy i coraz więcej ludzi się angażuje w to, bo do niedawna panowało przekonanie, co nakrętki, jak to w ogóle możliwe. Okazuje się, że jest możliwe i widziałem, ile ludzie przynoszą tych nakrętek. To nie są małe reklamówki, to czasem są potężne worki przywożone w samochodach, w bagażnikach wypełnionych po brzegi.
No właśnie, bo to jak już powiedzieliśmy, to są niewielkie koszta, tak naprawdę nie musimy z niczego rezygnować, sobie odmawiać, tylko jeszcze tym bardziej kupować dla siebie, a przy okazji oddawać coś innym.
A przy okazji oddawać coś innym, tak jak wspomniałeś, przy żadnych kosztach, bo wyrzucając po prostu śmieci, te nakrętki zostawiamy i później w danym momencie, gdy już ich się troszkę nazbiera, oddajemy. No i mamy satysfakcję, że komuś mogliśmy pomóc.
Trochę wczoraj chyba takich napojów butelkowanych wypiłeś podczas warsztatów, prawda?
Tak, wody mineralnej zwłaszcza, gdyż no, trzeba było troszeczkę mówić, a wiadomo, gdy się dużo mówi, to jednak płyny są wskazane. Wczoraj odbyły się warsztaty Szczecin Aloud. Nie było to seminarium, tak jak rok temu czy 2 lata temu. Były to warsztaty, troszkę zmieniona formuła i myślę, że dużo ciekawsza niż w przypadku seminariów, gdyż nie mieliśmy tutaj do czynienia z prelegentem, który przemawiał do anonimowego tłumu. Nie było to spotkanie stu iluś osób, gdzie nawiązanie interakcji było utrudnione. Tutaj były małe grupy, 20-osobowe maksymalnie i można było wymienić swoje poglądy, czasem się pokłócić, nie zgodzić, bądź też zgodzić, zapytać, uzyskać odpowiedź na zadane pytanie.
Były takie najbardziej dyskusyjne tematy. Jakie to były tematy?
Tematów było wiele. Tutaj jeszcze wspomnę, kto był gościem, bo była to Monika Czaplicka z bloga Czaplicka.eu, Adam Szeździęk z Mediafit i Konrad Kruczkowski z Halo Ziemia, z bloga, który w ubiegłym roku wygrał plebiscyt na bloga roku.
I tutaj były małe problemy.
I tutaj były małe problemy, gdyż właśnie tutaj ostatni prelegent miał problemy z dotarciem. Wczoraj rano nad Krakowem, skąd Konrad przyjechał, nie przyleciał, była taka mgła, że niestety nie dało się dotrzeć samolotem i pomimo, że było niewiele czasu, udało mu się dotrzeć do Szczecina samochodem. Dotarł na czas.
My liczymy na to, że dużo mandatów nie było po drodze.
Mam nadzieję, że nie. Na szczęście dotarł. Jego Prelekcja, no może to nie była prelekcja, tylko spotkanie z uczestnikami można zaliczyć do udanych, bo wytłumaczył, na czym polega blogowanie, chociaż nie każdy się zgadzał z tą opinią, bo podawał definicje, z którymi on się nie zgadzał, z którymi mogli się też nie zgodzić inni, no, mogli się też nie zgodzić z jego definicją. Także tutaj małe zgrzyty następowały w pozytywnym oczywiście tego słowa znaczeniu. Dość ciekawym spotkaniem było spotkanie z Moniką Czaplińską, która jest specjalistką od hejterów. I tutaj można było się wykazać, można było się dowiedzieć, jak z tymi hejterami walczyć, jak z nimi dyskutować. No może to zbyt duże słowo, bo z hejterami jest ciężko dyskutować, ale jak sobie z nimi radzić?
Oj, zdecydowanie. Da się?
Da się.
Jak?
Zwalczać miłością.
Zwalczać miłością.
Oczywiście.
Piękna idea. Nie wiem, czy to się zawsze udaje.
Czasem się udaje, już przetestowałem kiedyś podobny sposób i okazało się, że jest to możliwe.
Według ciebie, która z prelekcji, które ze spotkań było najciekawsze?
Trudno powiedzieć, każda z prelekcji była na inny temat. Dlatego tutaj nie chciałbym wyszczególniać tej jednej, która była najlepsza. Każda była na swój sposób ciekawa.
Powiedz mi, bo teraz będziemy za chwilę moimi gośćmi będą politycy. Będziemy rozmawiać o pomniku wdzięczności, który stoi przy Placu Żołnierza. Ty też dyskutowałeś na ten temat.
Temat jest kontrowersyjny i to już od długiego czasu, bo już od, można powiedzieć, ćwierć wieku, bo od momentu przemian ustrojowych niektóre pomniki znikały, niektóre zostały, zwłaszcza zostały te pomniki poświęcone żołnierzom radzieckim. A tutaj w grę wchodzą umowy międzynarodowe, które uniemożliwiają usuwanie tych pomników, no przez co te pomniki stoją niektóre do dziś. Temat, tak jak wspomniałem, jest dyskusyjny, jest kontrowersyjny, bo jedni uważają, że żołnierzom, jacy by nie byli, jednak należy się jakaś tam pamięć. Inni uważają, że absolutnie należy te pomniki zrównać z ziemią, bądź też przenieść w inne, bardziej może odpowiednie miejsce, na przykład na cmentarz. A są też osoby, które nie mają zdania i tutaj pokusiłem się o małe badanie opinii publicznej. Zrobiłem małą sondę, w której wyniki były dość ciekawe, chociaż łatwe do przewidzenia, bo 73% osób zapytanych było zdecydowanie za tym, żeby pomniki, bo takie pomniki mamy dwa w Szczecinie, na Placu Żołnierza i na ulicy Neringa, żeby je bezwzględnie usunąć. 20% uznało, że lepiej, żeby zostały, natomiast 7% Stwierdziło, że nie ma zdania na ten temat, czyli można powiedzieć, że te pomniki im nie przeszkadzają, mogą sobie stać.
Zdecydowana większość była za tym, żeby
Zdecydowana była za usunięciem.
został usunięty, zwłaszcza ten pomnik właśnie chyba przy Placu Żołnierza, który najwięcej kontrowersji wzbudza mimo wszystko.
Najwięcej kontrowersji wzbudza z tego względu, że on jest w centrum miasta. Drugi pomnik, który mieści się na ulicy Neringa, on jest na uboczu, nawet nie każdy szczecinianin o nim wie. Być może większość ludzi dowiedziała się dopiero niedawno, gdy sprawa została nagłośniona.
Ja pokuszę się o taką opinię, że chyba ta decyzja, zdanie Rosji w tej sprawie, że właśnie Rosja nie zgadza się na usunięcie tych pomników, też Szczecinian przekonało do tego, że one powinny zostać usunięte. Nie sądzisz?
Myślę, że tak. Jesteśmy narodem przekornym i w przypadku, gdy ktoś próbuje nam coś narzucić, bądź też powiedzieć coś wbrew naszej woli, naszej decyzji, tym bardziej stajemy się przeciwni tej decyzji i tutaj myślę, że to też wpłynęło na zdanie Szczecinian.
I nie lubimy, kiedy nam się coś narzuca.
Bo wcześniej te pomniki stały, były różnego rodzaju protesty, a w tej chwili one się nasiliły, zwłaszcza po tym głosie ze strony Federacji Rosyjskiej.
Właśnie, tutaj był gońc pomnika bolszewika, bardzo dosyć głośna akcja prowadzona przez bodajże Koliber, stowarzyszenie.
Tak, i były to akcje i odbywające się w internecie, na portalach społecznościowych, były to akcje już na miejscu, czyli różnego rodzaju demonstracje odbywające się pod tymi pomnikami. No, coś trzeba z nimi zrobić, bo one, co by nie mówić, stoją i niszczeją, bo nikt się nimi specjalnie nie zajmuje. Te pomniki są, ale są takim, nie wiem, można powiedzieć kukułczym jajem, które jest, ale nie wiemy, co z nim zrobić, bo mamy na swój sposób związane ręce.
Gdybym mogła cię zapytać o twoją prywatną, subiektywną opinię, co powinno się stać z pomnikiem właśnie tym na przykład przy Placu Żołnierza?
Może dla zachowania historii warto by go było gdzieś przenieść w jakieś miejsce, gdzie może nie służyłby jako, nie wiem, oddanie czci, ale jako znak czasu, historii. Bo wiadomo, historia jaka była, taka była i no jej nie, myślę, nie należy zakłamywać, ale warto o tej historii mówić i może to, no tak jak tutaj wiele opinii się pojawiło, przenieść ten pomnik na cmentarz, tak jak znajdują się tam groby żołnierzy rosyjskich. Też gdzieś w jakimś miejscu cmentarz mamy duży umieścić z informacją, Co to jest za pomnik, dlaczego on powstał, dlaczego został przeniesiony, tak żeby przyszłe pokolenia miały wiedzę na ten temat.
Do tej dyskusji na temat pomnika wdzięczności wrócimy po krótkiej przerwie. Będziemy rozmawiać z politykami. Ja tobie, Grzegorz, bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger, z którym zobaczymy się już za tydzień na pewno.
Ja również dziękuję.
Do zobaczenia, Grzegorz.
Do zobaczenia.
A teraz zapraszam na krótką przerwę, a później rozmowa następna.